Mam na imię Kinga, mam 11 lat. Urodziłam się i mieszkam w Australii. Mam wiele marzeń i pasji. Kocham ludzi i lubię poznawać ich język, tradycję i kulturę. Uwielbiam pisać opowiadania oraz wiersze. Gram na pianinie, skrzypcach, gitarze oraz chińskim erhu. Tańczę w polonijnych zespołach folklorystycznych. Przesyłam specjalną dla Was piosenkę autorską, a nad muzyką właśnie pracuję. Pozdrawia Kinga.
Poland, yes. Come up here and dance, sister. Come on. They represent Poland. They are family too, yes. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. See that, my sisters? Yeah.
Polska jest w nas. Polska jest w nas, Polska jest w nas, Polska jest z nami w każdy czas. Polska jest w nas, Polska jest w nas, ojczysty język łączy nas. Polska jest w nas, Polska jest w nas, Polska jest z nami w każdy czas. Polska jest w nas, Polska jest w nas, ojczyzna łączy nas. Gdy po polsku mówimy, gdy po polsku myślimy, gdy po polsku śpiewamy i mówimy do mamy. Polska jest w nas, Polska jest w nas, Polska jest z nami w każdy czas. Polska jest w nas, Polska jest w nas, ojczysty język łączy nas. Polska jest w nas, Polska jest w nas, Polska jest z nami w każdy czas. Polska jest w nas, Polska jest w nas, ojczyzna łączy nas. Polska jest w nas, Polska jest w nas, Polska jest z nami w każdy czas. Polska jest w nas, Polska jest w nas, ojczyzny język łączy nas. Polska jest w nas, Polska jest w nas, Polska jest z nami w każdy czas. Polska jest w nas, Polska jest w nas, ojczyzna łączy nas.